Witaj. Znajdź dla siebie bezpieczną i wygodną przestrzeń. Usiądź z wyprostowanymi plecami lub połóż się, pozwalając ciału całkowicie się rozluźnić. Zamknij oczy. Skieruj uwagę na swój oddech. Weź powolny, głęboki wdech nosem, napełniając brzuch i klatkę piersiową. I spokojny, długi wydech ustami, uwalniając całe napięcie. Jeszcze raz głęboki wdech i oczyszczający wydech. Pozwól sobie być teraz tylko tutaj. Oddychaj naturalnie i podążaj za moim głosem. Poczuj teraz w tej chwili, że nie musisz już nigdzie biec. Nie musisz gonić za niczym na zewnątrz.
Poczuj, jak w sercu nastaje cisza, która kruszy wszelkie mury. Pozwól sobie odpuścić walkę. Wyobraź sobie, że zdejmujesz ciężką zbroję.
Poczuj ulgę. Wszystko na zewnątrz blednie, liczy się tylko to, co czujesz teraz. Pozwól, by wewnętrzny spokój otulił cię jak słońce.
Zaufaj teraz, że wszystko dzieje się dla twojego najwyższego dobra. Poczuj, że wszechświat zna i czyta najgłębsze pragnienia twojego serca. Poczuj, że jesteś całkowicie bezpieczna. Jesteś bezpieczny. Ufam, jestem bezpieczna. Ufam, jestem bezpieczna. Ufam, jestem bezpieczna.
Ufam,
Jestem bezpieczna.
jak teraz odpuszczasz lęk, zanurz się całkowicie w tej chwili.
Bezpieczna. Bezpieczna.
Tu i teraz to twój jedyny, pewny ląd.
Jestem bezpieczna.
Poczuj radość z tego, że po prostu żyjesz w tej chwili. Poczuj, jak miłość w tobie uzdrawia wszystko.
Skieruj uwagę do swojego wnętrza.
To tam znajdziesz więcej niż w pogoni dnia.
Poczuj teraz, czy potrafisz odnaleźć tę bezwarunkową miłość w sobie. Poczuj w sobie jasny płomień źródła. Jesteś światłością. To wibracja ciszy, najczulsze wspomnienie. To ty kreujesz swój własny, piękny świat.
Pamiętaj, to czym teraz wibrujesz, wraca do ciebie jak echo. Poczuj wdzięczność w sercu. Wszechświat cię obdarza, bo wie, co gra w twojej duszy. Poczuj, że nie musisz już o nic prosić.
Wszystko już w tobie jest.
Zaufaj, twoje serce jest słyszane, twoja dusza jest szczodra. Poczuj to bezpieczeństwo, odpuszczasz lęk, jesteś w tej chwili, tu i teraz.
Weź jeszcze jeden. Głęboki, spokojny wdech i wydech. Zostań w tym uczuciu.
Pozwól sobie teraz poczuć i powiedzieć w swoim wnętrzu. Odpuszczam.
Poczuj, kocham siebie. Poczuj, jestem. Poczuj głębokie zaufanie. Zaufałam. Zaufałem.
Jesteś miłością. Jesteś miłością.